Cześć kochani, tutaj Mami. W filmie, który, no cóż, jest dla mnie ważny, bo jest podsumowaniem rocznym minimalizacji, minimalizmu, mniej znaczy więcej i tak dalej. U mnie nie jest idealnie, wiecie, że ja wychodzę z bardzo ciężkiego punktu, ale też mimo wszystko nie będę chciała w dzisiejszym filmie się powtarzać. To, co mówiłam rok temu, 2 lata temu, dalej pozostaje aktualne. Dziś chcę Wam po prostu opowiedzieć o tym, co zmieniło się faktycznie w przeciągu tego roku. Będzie to dość dokładna opowieść, dlatego że wiele się zmieniło, powstały duże zmiany i co najważniejsze, rzeczy, które kiedyś były wyrzeczeniem, teraz wreszcie stały się całkiem naturalne, więc jeżeli Was to interesuje, zapraszam do filmu i co jeszcze ważniejsze, piszcie mi, czy Wy macie w tym roku jakieś sukcesy, a jeżeli jesteście mistrzami i absolutnie nic, co powiedziałam w filmie, nie jest dla Was oryginalne, to też mi to napiszcie, że po prostu jesteście mistrzami, pochwalcie się tym, od kiedy nie macie problemu, więc czekam na Was w komentarzach. Kampania bez poliestru. W tym roku na początku tak trochę niepewnie i trochę spontanicznie zdecydowałam się na to, że nie będę kupować ubrań, które zawierają poliester. No i tak, oczywiście jest to ciężkie w wypadku kurtek, ale z całą resztą to już nie jest taki problem. Więc nawet jeżeli, nie wiem, poliester jest z recyklingu albo ubranie naprawdę go malutko zawiera, to i tak u mnie no, stało się to takim punktem honorowym. A zrobiłam mały wyjątek, to znaczy zdecydowałam, że jeżeli raz do roku, nie wiem, kupię jakąś sukienkę z poliestru, chociaż mam nadzieję, że z tego wyjątku nie będę korzystać, to nie będzie to taka tragedia, ale wierzcie mi, pomaga mi to w minimalizacji, dlatego że z bardzo dużej ilości zakupów zrezygnowałam. To znaczy, kiedy na moje urodziny miałam upolowane 30 urodziny, ładne sukienki gdzieś tam upatrzone, to w momencie, kiedy pojawiały się poliestrowe, po prostu rezygnowałam z zakupu. W końcu kupiłam używaną, bez poliestru, na Vinted za 40 zł. Poszłam do krawcowej, dopasowała ją pode mnie, więc można. A tak na co dzień, no to jeżeli mam coś kupować i jest z poliestru, to choćby nie wiem jak ładne było, choćby nie wiem jak wspierało polski biznes i tak dalej, to po prostu się nie decyduję, przez co też zakupy są dużo, dużo rzadsze i rzeczy w szafie no mniej niż rok temu czy 2 lata temu. Lecimy dalej. Bardzo duża zmiana to jest coś, co jeszcze rok temu, nawet rok temu wydaje mi się, byłoby wyrzeczeniem, a teraz jest rzeczą naturalną.
To znaczy, nie zrobiłam całego cyklu filmów pod tytułem nie kupuję kosmetyków przez 2 miesiące, nie kupuję ubrań przez 2 miesiące, nie kupuję czegoś tam i czegoś tam przez 3 miesiące, 4 miesiące i tak dalej. Bo teraz całkiem szczerze, grudzień na przykład jest u mnie miesiącem, gdzie nie kupuję ubrań przez to, że właśnie, tak jak Wam wspominałam, zaplanowałam wydatki, wszystkie urodziny, imieniny, święta i tak dalej, bo u nas jest tego bardzo dużo, we wrześniu i w grudniu totalnie dużo. I po prostu grudzień stał się miesiącem zupełnie bez ubrań. Listopad był prawie bez ubrań, styczeń pewnie będzie z jakąś spódnicą na Vinted, bo mam wyjazd i chciałabym sobie taką kupić, ale kupię używaną z drugiej ręki, więc się da, więc można. I tak, 2 lata temu, rok temu robiłabym z tego cały film. Byłoby to wyzwanie. Teraz nie ma takiego problemu, po prostu postanawiam, że w tym miesiącu lepiej, żebym nic nie kupowała, że w zasadzie nic nie potrzebuję i po prostu tego nie robię. Da się. Kwestia, no cóż, jakby to ująć, planowania wydatków i nie, nie bójcie się, nie od teraz zaczęłam planować wydatki, absolutnie nie, ale dołożyłam do moich wydatków kolejne rzeczy, to znaczy w moim zeszycie z wydatkami miesięcznymi, gdzie notuję, czy zapłaciłam za wszystko i tak dalej, za co mam zapłacić w przyszłym miesiącu, do opłat przyszłomiesięcznych doszły wszelkie urodziny, imieniny, dzień babci, dzień dziadka, dzień matki i tak dalej. Przez to, że mamy trochę większą rodzinę, to stwierdziłam, że warto to planować. I co mi to daje? W wypadku minimalizacji daje mi to, że nawet gdybym miała pieniądze na większe zakupy, to po prostu stopuję, decyduję się zrobić te zakupy później, decyduję, że o coś poproszę na przykład na moje urodziny, a nie będę tego finansować ze swoich wydatków, żeby mieć cały czas coś do oszczędzania, zaoszczędzone wydatki bieżące, no i żeby właśnie te wszystkie dodatkowe okoliczności były zapisane. Wcześniej tego nie robiłam, wcześniej były to takie zakupy mimochodem, a teraz już na 2 miesiące przed wiem, że będzie trzeba kupić komuś prezent. Mogłabym teraz powiedzieć Wam o tym, o czym mówię zawsze, ale powiem w zdaniach króciutkich. To znaczy na dzień dzisiejszy, jakbym potrzebowała jednorazowej siateczki, to u nas w domu jest to po prostu awykonalne, bardzo ciężko ją znaleźć. Siatki znajdują się aktualnie same wielorazowego użytku w małej szufladce, a raczej w połowie tej szuflady. Jeżeli chodzi o butelki, znowu rok pełen satysfakcji, nie kupiłam nic, nic, nic w plastikowej butelce. Nie kupiłam żadnego picia na szybko i tak dalej, więc mi się udaje. Kupuję dalej czasami soki, wiecie, naturalne, wyciskane i tak dalej, jeżeli mam na to ochotę, ale to jest szkło, więc powiedzmy, że się nie liczy. Do butelki siatek powinnam też dodać moje czarne spodnie.
Mam dalej te same spodnie ze Stradivariusa od 4 lat, które dalej farbuję i dalej mają się dobrze. Zobaczymy, jak kiedyś mi po prostu szczelą, że tak powiem, na 4 literach, wtedy będziemy rozmawiać inaczej. Rozszerzyłam rzeczy, które mam pojedynczo. To znaczy, staram się mieć tylko jeden tusz, jeden stick do konturowania, bo konturuję nim nos, jeden krem pod oczy na dzień i tak dalej, więc rozszerzam cały czas gamę rzeczy, które mam pojedyncze. Stosuję to też, nie wiem, a jednak wiem, do termosów w domu, do szlafroka i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Chcę mieć po prostu jedną rzecz, nawet jeżeli już nie jest taka idealna, to jednak nie oszukujmy się, w szlafroku nie widujecie mnie zbyt często w filmach, nie wychodzę też w nim na ulicę, więc jeden całkowicie mi starczy, byle tylko był cieplutki i staram się przy tych rzeczach, których miałam 10, cały czas minimalizować, staram się pilnować, żeby jeżeli mam mieć jedno, to żeby mieć tylko jedno i nie dać sobie ani nikomu wmówić, że potrzebuję więcej niż jedno w wielu kategoriach. W tym roku minimalizacyjnym bardzo zaczęłam pilnować pewnych rzeczy, pewnych działów w moim domu. A żeby to rajstopy leżały tylko obok rajstop, a żeby gumki leżały w dwóch miejscach, bo rozróżniam dwa rodzaje gumek w moim życiu, a więc żeby gumki do włosów na noc były gdzie indziej, gumki do włosów na dzień były gdzie indziej, żebym nie kupowała nowych, żebym cały czas je miała. Bardzo, bardzo, bardzo też dbam właśnie o tą sferę kosmetyczną, żeby balsamy były obok balsamów, żeby tam był cały czas porządek i minimalizacyjnie, wierzcie mi, pomaga to pozbyć się rzeczy za 5, za 10 zł. To znaczy, normalnie gdybym nie miała gumek do włosów, poszłabym do sklepu i kupiłabym nowe, ale teraz, gdy są wszystkie razem, nie mam wreszcie tego problemu. Skarpetki nie do pary trzymam w jednym miejscu, robię regularny przegląd i te pary prędzej czy później się znajdują, więc bardzo mi to pomaga minimalizacyjnie, żeby się nic, absolutnie nic nie gubiło, żeby nie mieć argumentu, aby kupić rzeczy za 5 czy 10 zł, bo szybciej kupić niż odszukać. Ten argument zaczyna ginąć. Przesunęłam zakup elektroniki, to znaczy my z moim mężem, i tutaj jestem całkiem szczera, może nie kupujemy topowych sprzętów, ale, że tak powiem, klasyki. No i teraz mogłabym Wam pokazać tutaj nowy Mi Band, nie wiem, piątkę, szóstkę i tak dalej, bo nawet kilka osób mnie pytało, czy nie chcę następnego i tak dalej, i tak dalej. Trzeci raz i ostatni. Postanowiłam, że Jeżeli ten się nie rozwali, nie spadnie mi z ręki, nie przestanie działać, to cały czas będę działać na tym samym sprzęcie. Tak też rozszerzyłam czas wymiany telefonu, całkiem szczerze i to była wielka zmora, wymieniałam telefon praktycznie raz na półtora roku, teraz ten planuję dotrzymać do ponad dwóch, mam nadzieję, że tak będzie. I generalnie gdzieś te nowinki sobie wymieniałam, bo kupowałam używane, odsprzedawałam używane, jakoś sobie to tłumaczyłam. Nie, teraz naprawdę czekam, nie potrzebuję nowych. Bardzo ograniczam wydatki na małe rzeczy, nawet jeżeli coś jest za 10 czy 15, jest okazją, zostawiam. Nawet jeżeli, nie wiem, w sklepie, w jakimś koszu wyprzedażowym widziałabym coś niesamowitego, nie wiem, młynki do kawy za złotówkę, to jednak jeżeli na co dzień tego nie potrzebuję, po prostu nie kupuję. Kiedyś te okazje były dla mnie ważne, cieszyłam się, udawałam, uważałam, a może właśnie udawałam, że to jest niesamowita okazja, że to mi się bardzo przyda. W tym roku udało mi się tego całkowicie pozbyć i pozostając jeszcze przy wydatkach, muszę Wam wspomnieć, że no cóż, zaczęłam planować mocniej wydatki powyżej 100 zł, to znaczy kupuję raczej rzeczy porządniejsze niż dużo, dużo tych tanich. I dalej nie zgadzam się z argumentacją, że droższe to znaczy zawsze lepsze, bo absolutnie tak nie jest, przynajmniej moim zdaniem. I rajstopy za, nie wiem, 10 zł zachowują się na moich nogach, na moich. Tak samo jak takie za 30 czy 40, więc gdzieś to tutaj rozgraniczam. Natomiast absolutnie uważam, że lepiej czasami zaoszczędzić sobie nawet na coś droższego i mieć po prostu tych rzeczy mniej, niż kupować dużo, dużo tanich. Coś, co jeżeli oglądacie mnie zawsze, że tak powiem, za co ewentualnie bardzo dziękuję, stało się oczywiste, czyli wyrzucanie. I tutaj macie na kanale filmy pod tytułem 10 rzeczy, które możesz wyrzucić już dziś, 10 rzeczy, które są Ci niepotrzebne i tak dalej. I wciąż wiem, że jesteście w tym ode mnie lepsi, nieskromnie mówiąc, bo piszecie mi same w komentarzach, że nie macie z tym problemu, że nie musicie tego wyrzucać i tak dalej. Ja jednak lubię to robić, lubię to dokumentować, szukać rzeczy, które dalej są mi zbędne. Wychodzimy z pozycji, gdzie od 30 lat mieszkam w jednym domu. Okej, przeniosłam się na inne piętro, ale to jest nadal jeden dom. Wychodzimy z pozycji, gdzie od zawsze Od 12 lat mam ten sam rozmiar ubrań, więc nic się nie zmienia. Wychodzimy z pozycji, gdzie zachłysnęłam się pierwszymi pieniędzmi, więc ja mam generalnie dużo rzeczy, ale z miesiąca na miesiąc tych rzeczy mam coraz mniej. Tego, czego Wam nie pokazywałam w filmach, to to, jak wiele ubrań na przykład po domu, i tutaj Wasza zasługa, zmienia się w ubrania szmatki albo w ubrania, jeżeli był w bardzo dobrym stanie, po prostu do oddania. Już nie kumuluję na sprzedaż, dlatego że u mnie po prostu sprzedaż się nie sprawdza, nie mam na to czasu, nie mam na to ochoty i tak dalej, więc tak, w jakiś sposób marnuję te pieniądze, ale z drugiej strony może komuś te ubrania się w jakiś tam sposób przydadzą. Mniejsza z tym, nie ma rozwiązań idealnych, ale tak, co miesiąc regularnie oczyszczam swoją przestrzeń. Co miesiąc, jeżeli spotkam jakąś bluzkę, która jest po domu, ale patrzę na nią i to jest Wasza zasługa i wiem, że nie będę się w niej dobrze czuć w domu, że się źle w niej czuję, że nie poprawia mi humoru i tak dalej, to po prostu się z nią żegnam. Więc to weszło już mi całkowicie w krew i biorąc pod uwagę, ile ja tego nazbierałam przez lata, to jeszcze dużo tej krwi upłynie. Coś, czego nigdy nie było, ale minimalizm informacyjny i w tym roku naprawdę, no to nie był dla mnie najbardziej kolorowy rok, ale nauczyłam się odcinać. Zrezygnowałam z wielu profili, które mimo iż gdzieś tam informacyjnie mnie rozwijały, to po prostu psuły mi dzień. Zrobiłam sobie taką pewną moją banieczkę bezpieczeństwa i nie o to chodzi, że wszystko mam w nosie. I teraz będę bardzo uważać, żeby nie zajść za daleko, ale wolę na przykład rozszerzać swoją wiedzę o książki, nie wiem, Łód, od zmierzchu do świtu i tak dalej, żeby gdzieś tam swoje informacje poszerzać, a nie psuć sobie dnia bieżącego. Nie chcę się z nikim wygadywać w kłótni w internecie, nie chcę dawać się prowokować i tak dalej. Mimo wszystko chodzi o moje zdrowie psychiczne, więc tutaj ruszyła jakaś minimalizacja. Rezygnacja z subskrypcji kanałów, które sprawiały, że miałam gorszy humor, bo ja bardzo to wszystko chłonę, jak gąbka. Zaczęłam też rezygnować, jest smutne, to nie jest droga do sukcesu, ze znajomości, które może nie powiem, że mnie nie rozwijały, bo nie oszukujmy się, nie każda znajomość musi Cię rozwijać, ale rezygnacja ze znajomości, gdzie po prostu jakoś relacja z tą osobą w ostateczności mnie gryzła, psuła mi dzień, a gdzie chciałabym komuś coś wytłumaczyć, ale nie było tam żadnego dialogu, więc w tym roku pojawił się minimalizm informacyjny, który bardzo dobrze zrobił mi psychicznie. Pojawił się też, stety, niestety, minimalizm osobowy. Zrezygnowałam ze znajomości bliższych z niektórymi osobami, z takimi też, które zawsze miały bardzo negatywne nastawienie do życia i po prostu czerpały energię z negatywnych emocji i uwielbiały sobie tylko ponarzekać.
Więc w tym roku na to postawiłam i może jest to taki dziwny wyjątek w minimalizmie, filmie o minimalizmie, bo o czym ja tu mówię, ale dla mnie to było bardzo ważne i kończę ten rok, będę kończyć ten rok nie z lepszą sytuacją życiową jakby psychicznie, bo tak jak mówię, ten rok dał mi w kość, ale na pewno wiem, że w tym roku mogłam być niżej, jestem wyżej i z tego się bardzo cieszę, że psychicznie nie ma już takich dołków i nawet jak trzeba się spiąć, to mam siłę się spiąć i nic mi w tym nie przeszkadza. Chwilę jeszcze pozostając może i nawet przy tej elektronice, postanowiłam, że w tym roku zaczynamy z mieszkania pozbywać się rzeczy, które są klasykami i tak je trzymaliśmy, potrzymaliśmy. Nie dalej jak 2 tygodnie temu sprzedaliśmy naszą konsolę PlayStation 1 komuś, kto na pewno będzie z niej lepiej korzystał, bo dowiedzieliśmy się, że to dla kolekcjonera. Planuję też w najbliższym czasie pozbyć się po prostu tych wszystkich rzeczy, które w jakiś tam sposób zalegają, bo kiedyś będą droższe, bo to później się odsprzeda, bo szkoda sprzedać, bo tego jest mało na rynku i tak dalej. Mamy trochę takich rzeczy w naszym domu i chcę się po prostu ich pozbyć. Patrzę na to tak, nie wiecie, ile PlayStation 1 zajmowała miejsca razem z wszystkimi akcesoriami. Teraz mam po prostu jedną półkę w szafce wolną. I dlatego chcę się pozbyć tych rzeczy, aby mieć więcej miejsca, aby to wszystko było mniej ściśnięte, aby nie zalegało i trafiło do lepszych użytkowników. Mniej w tym wypadku znaczy dużo więcej dla mojego mieszkania. A propos nie kupowania nic zbędnego, to też postanowiłam, że jeżeli chodzi o ozdoby świąteczne, ozdoby na Wielkanoc, ozdoby na jakieś wiosny i tak dalej, to mój dom jest neutralny. I tak nie będę Wam mówić, że nie mam ozdób na święta, ale mogę Wam za to powiedzieć, że absolutnie nie kupiłam, nie planuję kupić. Po prostu nic w tym roku nowego na święta. Mam wszystko stare, moje mieszkanie się nie powiększyło, więc w zupełności mi to wystarcza. I jestem z tego zadowolona, że wreszcie to jest pierwszy rok sukcesu. Nie wmówiłam sobie, że potrzebuję nowych rzeczy na święta, że potrzebuję nowych ozdób, że jeszcze coś się przyda, że jest piękne i tak dalej. Nie. Ładne mam rzeczy z poprzednich lat, więc absolutnie nie potrzebuję tutaj tego wszystkiego rozszerzać. Przestałam sobie wmawiać, że sezonowość dotyczy mojego domu. Nie, moje mieszkanie ma być sezonowo neutralne i tego się będę trzymać. W tym roku, kochani, udało się w tej sekcji społecznej, a w tej sekcji relacji, udało mi się w całej tej sekcji pieniężnej, udało mi się w sekcji rzeczy w moim domu, więc naprawdę w tym roku odniosłam moim zdaniem sukces. Jeszcze wiele wyzwań przed nami, dalej oczyszczanie, dalej ograniczanie i dalej pilnowanie, żeby nie było trochę tak jak z uzależnieniem, że nagle wszystkie lejce puszczą, Ale jestem z siebie zadowolona, mam nadzieję, że Wy też, że zechcecie się czymś pochwalić albo już jesteście na samym szczycie i chcecie właśnie o tym wspomnieć, więc widzimy się w komentarzach. Kochani, odnośnie życzeń na ten tydzień, bo one zawsze muszą być, to żebyśmy wszyscy 27 obudzili się usatysfakcjonowani świętami, żebyśmy po prostu ten tydzień przetrwali bez uszczerbku na zdrowiu psychicznym, fizycznym, pełen chill. Wszystkiego dobrego dla nas. Dużo siły. Pa, pa, do następnego. Trzymajcie się.